Witajcie, witajcie widzowie. No sprzątam w kurniku. Silki próbuję stąd wygonić, ale one co chwilę wracają do środka. Ta jest taka najmniejsza, malutka. No i ona rzadko wychodzi. E, miałem nie nagrywać, miałem nie nagrywać, ale, ale muszę, no bo co tu nagrywać? Sprzątanie kurnika. Cholera jasna. Wychodzić, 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 sileczki. Pyk. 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 I pyk. I wyszły. Już kogut patrzy, co się dzieje oczywiście. Musi wiedzieć, co się dzieje w stadzie. No miałem nie nagrywać, dokończę swoją myśl, ale, ale stało się coś, co sprawiło, że nagranie musi powstać. No bo zobaczcie, bałagan i syf. No zacząłem sprzątać, dopiero pierwszą taczkę wywiozłem. No ale ja sobie tu idę. Chcę tutaj grzebać. No i zobaczcie, co znalazłem. O. Proszę bardzo. Pierwsze jajko od moich kur. Malutkie. Nie jestem w stanie powiedzieć od których. Najprawdopodobniej jednak są to australorpy, no bo taki kolor jajka. Nie zielone, więc nie te green shell. Raczej nie silki, chociaż... Nie, no chyba nie. Silki bardziej mają takie jaśniejsze jajka. No i co? No i co ja mam powiedzieć? No, muszę powiedzieć, że szybko, bo mają w tej chwili ee, niecałe osiemnaście tygodni. Niecałe osiemnaście tygodni i pojawiło się pierwsze jajko. No co to oznacza? To oznacza ni mniej, ni więcej, tylko to, że no muszę tutaj założyć gniazda. No po prostu, no nie ma innego wyjścia. A jak założę te gniazda, no to no to tutaj się będzie musiało zmienić. Lampy już nie będą wisieć, grzewcze. I tak teraz nie są używane, więc w sumie nie trzeba. Grzędę będę musiał przenieść na tamtą ścianę. O, tam. Tutaj gniazda założyć. No i co? I, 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 i się zaczyna. Znowu będą małe jajka od młodych kurek. E, muszę w ogóle przeliczyć, ile jest kur, ile kogutów z tych siedemdziesięciu tam czterech sztuk, które mam. E, mam klientów tam na kilka sztuk, więc, więc na pewno będzie tego mniej, zwłaszcza że e, ludzie są zaciekawieni tymi rasami, czyli australorpy i silki. E, na Maransy jeszcze się nikt nie zgłosił, ale chyba dlatego, że mam z czterech, które się wykluły, chyba trzy to koguty, więc no zobaczymy, co ja z nimi zrobię. Na pewno australorpy będą koguty się żegnały z kurnikiem w najbliższych dniach, tygodniach.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, napiszcie w komentarzu, skontaktujemy się za symboliczną cenę. Mogę odstąpić, chyba że ktoś przyjedzie, to tym bardziej się dogadamy. Koguty Australorpa młode, zaraz je zresztą pokażę, chociaż pewnie większość widzów i tak kojarzy. To jajko na razie odłożę, jak będę zbierał, to będę o nim pamiętał. Zobaczcie, taczka czeka pusta na, na wywóz, że tak powiem, nieczystości. No i co? I, i, i tutaj są Australorpy, ten Green Shell. Yy, o, tutaj jest maransik, kogucik, proszę bardzo, jaki ładny. Piórko ma bardzo intensywne na nogach, na łapach, także myślę, że jest odpowiedni jak na tą rasę. Tam przeszedł i już się schował. Australorpa kogucik. Tak, ten co tu rządzi, nie? Jego się nie pozbędę, on tutaj będzie fajnie, fajnie się opiekował moim stadem, więc on na pewno zostaje. A ja, no co, miałem nie nagrywać, nagrywam króciutki filmik właśnie o, o pierwszym jajku, którego no, no nie spodziewałem się, przyznaję, nie spodziewałem się, nie wiem kiedy zostało zniesione, ale no maksymalnie w ciągu dwóch dni, no bo przecież codziennie daję tam paszę, no i nie zauważyłem, bo to tak stało w takim miejscu za e, karmidłem. No wyciągnąłem je teraz, zobaczcie. Tą paszę to ja daję co dwa dni tak naprawdę, no bo one nie przejadają tyle, więc e, maksymalnie dwudniowe jajo. No i co? I, i jest dobrze, nie? Taki szok. I to tyle. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.